Co dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy bonusowy czwartek. A dzisiaj, Adam, nagrywam pierwsze klipy do czwartkowego zlepku. Super! I jak tam cukry, bo coś niewyraźny jesteś? O, już wyraźny. Czyli git.
Trochę cukru i damy radę.
Mateusz P. Skaczesz 360. Cyk, jest 360. Co? Jeszcze raz? Czy fajnie było?
Może szarpanina strasznie jest tutaj stąd.
Tak? Źle się robi? Spróbuję.
Źle się robi, kiepsko.
Zobaczymy. Pani operator na wakacjach. Jakiś uśmiech? No dziwnie, ale nie tragicznie. Trak. Cyk, no z barspinem jakoś od razu lepiej.
Tail whip, oj, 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 drzewo.
Oj, oj, oj. Miałby ładne zdjęcie, ale Mateusz się opieprza w pracy. Cyk. Janek, przerwę ci.
Nie było tak, że ona się robiła.
Czy drogi rower idzie w parze z umiejętnościami?
Oczywiście nie, cheats not skills.
Kurczę, ja nie wiem, jak kiedyś z tego skakałem, jak się trzeba wybić z zakrętu, z łuku. Jest strasznie dziwnie z barspinem, a tu flipa kiedyś robiłem. No ale jak się kiedyś dało, to może dzisiaj też się da. Ło, na styk, za Plonkę to robiłem. To powinien robić Płonka, a nie ja. Pan zrób jakiś trik.
Ja zrobię.
Mateusz, bardziej na mordę, patrz w profil, patrz w miejsce, gdzie masz lądować.
Dobrze, tak będzie. Patrz, patrz teraz, nie? Przekładam nogę przez ramę, kopię i No.
Co?
Cyk, w linii to musiało być. Jak idzie naprawa roweru?
O,
Widzisz, ludzi mam od tego, kurwa.
Dobra, no to. Robię sobie herbatę z rumianku. Ale jeszcze jest nie zrobiona.
Dobra, koniec tego dobrego.
Kurde, dawno nie było takich stromych profili. Ale fajnie, fajnie. Co, dzwoniłeś do Oskara?
Dzwoniłem do Oskara, że ogarnęli sobie łopaty i działają.
Co powiedział? A po co mu były łopaty?
Bo zakopał się samochodem.
Aj, do 1.8 to by było dobre.
Bar! Kurde! Miał być bar spin!
Kurde, no nie było idealnie. Dawno w ogóle parku nie było, ale na parku trzeba jeździć. Park to jest kreatywność. Nic więcej.
Taka kreatywność, a bar spina nie było.
Dawaj ty. Dawaj ty, właśnie, dobrze powiedział, dawaj ty.
Bar spina?
Tak.
Ej, może się uda.
Jeszcze raz.
Nie no, ja nie robię bar spinów, nie umiem.
To się naucz.
Van!
Jak zrobić slajda?
Styl i technika.
360 stopni. Mamy tutaj na zdjęciu Marcina Rota. Zdjęcie zrobione przez Tomka Rakoczego. Rok 2008, Kraków, Hotel Forum. W opisie jest napisane, że na zdjęciu jest Kuba Szopa. Ale to nie jest Kuba Szopa, tylko Marcin Rot. Zrobiło się już tutaj względnie sucho, więc ja mogę przystąpić w końcu do prac, ale wy jeszcze na efekty chwilę poczekacie.
A few moments later.
Nie mam już siły, a tak w ogóle jestem Paweł i uwielbiam hulajnogi.
Dobra, tu już było kółko dotknięcie.
No i co, to chyba chwilę na tej sekcji jeszcze sąsiad Kamil poczciwy Krzychu wpadł, nagrywa odcinek, istne oblężenie, więc to jest koniec chyba parku na dziś.
No tak to jest. Starego roweru nie nauczysz nowych trików. A jednak. Co to za kolor?
Krajami Vice.
Mnie dojechała złośliwość rzeczy martwych. Dobra, sprawa wygląda tak, że nie mam bateryjki, wskaźnik pokazuje już 0. Ja chciałbym zrobić whipa w bank, po kontuzji jeszcze nie robiłem, czyli no kupę czasu, a jest problem z takimi technicznymi, parkowymi, małymi rzeczami, ale no trzeba po prostu robić swoje i co? I kończę odcinek, jak braknie baterii. Ej. Trzeba na mordę, dobrze kopnąć, nie bać się. Wow, wow, wow. Absolutnie nie tak, tak nie robimy. Jeszcze raz. Podejście kolejne. To samo. Nie, tak też nie robimy. Slajdy już dzisiaj były. Do 3 razy sztuka. Zobaczymy, co to będzie. Paweł, na mordę, kopie. O, między nogi. To jest dobry znak. Może zdążymy na tej baterii. Ale będzie długi klip. Paweł, ciach. Nie bój się i robisz. Cyk! I mamy, bateria się nie skończyła, mam nadzieję. Ale odcinek się kończy.